Siema, cześć, witajcie. Po dłuższej przerwie odzywam się, żyję. Jest aparat, jest las, jest sprzęt. Coś tam się nagrywa. Mam nadzieję, w niedzielę wleci. Posłuchacie, zobaczycie. Wczesno jesienne plenery. Mówię wczesno, bo jeszcze jest dosyć zielono. Szczególnie tak w głębi lasu te drzewka nie dają zbyt dużo kolorku. Bardziej wypadałoby pójść może na pola, poszukać pojedynczych drzewek, jakichś klonów szczególnie. I wtedy coś takiego focić. Może się na dniach też wybiorę w jakąś przejażdżkę. Natomiast dzisiaj jestem nad rzeką Łyną i też chciałem poinformować, że kalendarze już są w druku i już za parę dni będą fizycznie dostępne. A co do możliwości kupna, opcji jakich, gdzie, co, jak, wszystko dam Wam znać w osobnym poście, na osobnym filmie. Wszystko pokażę, objaśnię. Mam nadzieję, że ktoś z Was się skusi. Ja dzisiaj wędruję, oglądam, szukam tej jesieni, aczkolwiek jeszcze mało jest ona widoczna. Tak więc dużo, dużo przede mną. Może jakiś wyjazd jeszcze, myślę, się wydarzy fajny. Nic nie zdradzam. Zobaczycie wkrótce. Cześć, pozdrawiam Was, hej.